Cześć kochane osoby spod znaku Raka, witam Was bardzo serdecznie. Zapraszam Was oczywiście na horoskop tygodniowy. Jak zawsze na wstępie bardzo dziękuję, że jesteście, oglądacie, przepięknie komentujecie, kłaniam się nisko, pozdrawiam. Zobaczmy zatem, jakie karty tutaj wylosuję dla Was i co one będą oznaczać dla Was w praktyce w tym okresie. Zobaczmy. Single mają szósteczkę pucharów, osoby zajęte królową buław. Karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to oczywiście as denarowy, as buław dla osób mających pracę, no i aspekt zdrowia, król mieczy. A więc tutaj jedyna karta troszkę surowsza to właśnie karta na zdrowie, ale do niej za chwilę przejdziemy. Zaczynamy oczywiście od szóstki pucharów i ona jest fajną kartą, jeśli chodzi o kwestię tutaj właśnie szukania, poszukiwania miłości, dlatego że ona mówi, że w najbliższym otoczeniu możemy znaleźć kogoś wartościowego lub właśnie otoczenie najbliższe wskaże nam taką postać. Może być też tak, że ktoś powróci do nas, bo tutaj ta przeszłość może mieć znaczenie i warto mieć na uwadze takie powroty. Możemy też sami się do kogoś odezwać, co oznaczać będzie dobry ruch, dobry krok, bo jest to karta serdeczności, odwzajemnienia emocji, no i jakichś też zaproszeń, a więc nie odrzucajmy tutaj możliwości pójścia na zabawę, bo dzięki niej też możemy kogoś fajnego poznać. Z kolei karta dla osób zajętych to królowa buław, karta silnych, przebojowych, charyzmatycznych kobiet, a więc one będą tutaj działały. Może chodzić o Was, ale też może chodzić o zaangażowanie kobiet, które będą gdzieś tam wpływały na nasze życie, troszeczkę burząc je, dlatego że królowa buław lubi narzucać, jest dominująca, zdeterminowana. Dla niektórych kobiet w ogóle jest to karta zostawiania czegoś kogoś, bo jest to karta zdecydowania, a więc zdecydowałam, że będę na przykład działać dla dobra relacji, albo zdecydowałam, że wycofuję się, a więc wszystko zależy od kobiet i to one będą tutaj bardzo mocno wpływać na wszelkie tendencje i rozwiązania. Natomiast karta dla osób szukających pieniędzy, pracy to as denarów, piękna karta, as inwestycji, as możliwości, nowe piękne pomysły, założenie firmy, która będzie przynosić niezwykłe zyski, wejście do współpracy, która to też da stabilną umowę, porządne pieniądze i perspektywę na rozwój finansów i sfery zawodowej. A więc tu się powinniśmy cieszyć, bo jakby nasze wysiłki, nowe kierunki, nowe aspekty przyniosą też konkretne rezultaty.
Natomiast as buław jest dla osób, które mają pracę, a to jest też karta oczywiście nowych aspektów, tylko takich, że na przykład zaplanowaliśmy być w danym miejscu, a może się okazać, że przyjdą do nas wiadomości, które zmienią naszą perspektywę, zmiana układów, zmiana otoczenia, zmiana w ogóle tutaj spojrzenia na pewne kwestie, zmiana planów. Nie jest to karta rujnująca, ale zmieniająca kształt naszych poprzednich działań, czyli to, co myśleliśmy, że jest stabilne, nie jest stabilne, bo już wchodzi coś nowego, dynamicznego, za czym trzeba też mocno podążyć i umiejętnie to wykorzystać, bo jest to oczywiście karta zaangażowania, więc musimy zapalać się do nowych pomysłów i umiejętnie je wykorzystywać. Natomiast zdrowie to jedyna karta, która tutaj jest trudną kartą, bo chodzi oczywiście o króla mieczy i ten król mieczy niestety dla Was będzie aspektem wizyt lekarskich. Jest to surowa karta mężczyzny, osoby, która przekazuje generalnie wiadomości w sposób surowy, trudny, oschły. On nie dba o nasze emocje, on po prostu przekazuje wiadomości, ma nam dać do zrozumienia, że coś musi być, tak? To jest też karta operacji, zabiegów, jakiejś konieczności wykonania badań, które są istotne, tak? To jest postać, która ma nas zmusić do czynienia czegoś, co nam przyniesie ulgę, ale to może wiązać się właśnie z operacją, odcięciem od czegoś, przyjęciem czegoś nowego i generalnie dostosowaniem. Tutaj zwróćmy uwagę na układ nerwowy, układ oddechowy, gardło, płuca i choroby wirusowe generalnie. Natomiast sama w sobie nie jest złą kartą, ale niesie podstawowe przesłanie logicznego i racjonalnego podejścia do swoich spraw zdrowotnych. Czego Wam oczywiście życzę. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do zobaczenia. No i zobaczmy teraz, co osoby spod znaku lwa będą miały tutaj. Witam, kochane lwy. Z tej strony oczywiście wróżka Apolonia. Cieszę się, że jesteście. Witam Was serdecznie. Spójrzmy na Wasze karty, jakie możecie tutaj otrzymać w tym przetasowaniu. Bardzo dziękuję za to, że się udzielacie, komentujecie, piękne serduszka wysyłacie. Jest mi niezmiernie miło. No i pozdrawiam Was serdecznie. Zobaczmy, jakie karty będą dla Was. Już patrzymy. Single, dziesiątka denarów. Osoby zajęte, szóstka pucharów. Osoby szukające pieniędzy pracy to rycerz mieczy. Osoby, które mają już pracę, mają bardzo dobrą kartę, 3 denary. No i zdrowie też całkiem nieźle. As denarowy. Oczywiście on będzie wiązał się troszeczkę z finansowymi aspektami zdrowotnymi, ale jest to bardzo dobra karta. Zaczynamy też od niezłej.
Dla singli dziesiątka denarów. Gdzie szukać przyszłego partnera, partnerki? No właśnie w kwestiach związanych ze sferą zawodowo-finansową, może też być na przykład to związane z jakimiś układami rodzinnymi, czyli na przykład ktoś tutaj z bliskiego otoczenia nam może podpowiedzieć, tak, być jakąś ważną postacią, ale generalnie pieniądz, sfera zawodowa, jakieś układy zależności, gdzieś tutaj spotkania takie biznesowe mogą nam pomóc w tym, że przez przypadek, a może i nie przypadek, wejdziemy w układy nie tylko finansowo-zawodowe, tak więc chwytajmy tę okazję i starajmy się łączyć różne aspekty. Z kolei osoby, które mają kogoś, to tutaj mają tę kartę szóstki pucharowej i to jest karta oczywiście dla Was powrotów do przeszłości, tak? Coś wróci do nas, tak? Mogą być stare sprawy, stare rozmowy, stare jakieś układy. No i jest to cykliczność pewnego rodzaju, ale jest to też piękna karta, bo ona mówi o zaproszeniach, uroczystości, dobrych układach rodzinnych i jakiejś serdeczności. Ktoś tu nam okaże dobry gest z otoczenia, z rodziny, no i w ogóle możemy liczyć, że coś dobrego się tutaj wydarzy. Tak? Jest to też karta macierzyństwa i pięknych aspektów związanych z dziećmi, a więc też możecie spędzać cudowny czas z młodymi osobami i cieszyć się z tego niezmiernie. Natomiast karta dla osób szukających pieniędzy pracy to rycerz mieczy. Rycerz mieczy oczywiście wskazuje na nerwową atmosferę, burzliwą, przebojową. Możemy też spotkać osoby, które będą ścinające nas, tak? Czyli jeżeli pójdziemy na jakieś rozmowy, jakieś rekrutacje, jakieś tutaj ważne aspekty właśnie w tym względzie finansowo-zawodowym, to musimy mieć pewność, że to będzie wymagające, to będzie wyzwanie. Tu musimy być błyskotliwi, szybko myślący i uważać na podpuchy tak zwane, dlatego że możemy być też zmanipulowani. Niestety tutaj wykorzystać należy umysł do umiejętnego dialogu, bo jeśli coś źle za ostro powiemy, to stracimy, a więc możemy przeholować, tak? Bo ktoś tu będzie atakował, więc my też możemy poczuć się zagrożeni. Musimy wykazać się bardzo dużą rozwagą przy tej karcie. Natomiast karta dla osób, które mają pracę, to 3 denary i 3 denary jest, trójka denarów jest bardzo dobrą kartą, bo niesie nam aspekt przede wszystkim związany z kooperacją, współpracą, docenieniem, awansem społecznym. Bardzo lubię tę kartę, bo ona niesie nam wzniesienie, ale też to, że inni chcą z nami być w sferze zawodowo-finansowej, tak, że będą ludzie nam pomagać, że będą chcieli, żebyśmy realizowali wspólne cele, a więc nie będziemy osamotnieni i tym samym dzięki temu skorzystamy my, oni, ale też i nasze finanse. Tak więc tutaj jak najbardziej bardzo dobra karta, niosąca potężny potencjał.
Natomiast karta dla osób tutaj wszystkich związana ze zdrowiem to as denarów. Jest to karta inwestycji, ale inwestycji, które się zwrócą, czyli może chodzić o badania lekarza, bo tu są nowe aspekty, może zakupimy jakiś pakiet ćwiczeń, może sprzęt rehabilitacyjny, może coś, co będzie nowego też w kwestii leków i jakby ten zakup będzie nieść pozytywne rezultaty, czyli będziemy zadowoleni z tego, nowa energia, nowe wiadomości, nowe podstawy, nowe fundamenty, ale możemy być pewni, że coś dobrego idzie i że to zdrowie idzie w tym kierunku budowania, nie rujnowania, tylko właśnie umacniania. Tutaj też zwróćmy uwagę na sprawy gastryczne, może być tak, że będzie zmiana nawyków po prostu żywieniowych, bowiem na przykład nasze jelita, no brzuch generalnie będzie wymagać innego potraktowania. A więc bardzo fajny układ, troszeczkę nerwowy w pewnym aspekcie, ale wiecie co robić, czego nie, więc dacie radę. Powodzenia, lwiątka, wszystkiego dobrego. No idziemy dalej do osób spod znaku Panny. Witam serdecznie, drogie panny. Spójrzmy na Was, jakie karty zostaną Wam ukazane za chwilę. Dziękuję jak zwykle za to, że jesteście, pięknie komentujecie, no i że na moim kanale bywacie. Jest mi jak zawsze niezwykle miło. Pozdrawiam serdecznie. No i zobaczmy, co będzie dobrym aspektem, a co może trudniejszym. I zaczynamy od trudniejszego. Siódemka buław dla singli. Rycerz pucharowy dla osób zajętych. Trójeczka mieczy dla osób szukających pieniędzy, pracy. As pucharów dla osób, które mają już pracę i zdrowie, giermek mieczy, a więc troszeczkę napięty ten układ, ale czy zły? Nie. <coughs> Przepraszam, on będzie po prostu wymagał od nas pewnych działań konkretnych i uwolnienia się od nerwów, bo tu jest jednak sporo nerwówek. No, zaczynamy właśnie od takiej napiętej karty, bym powiedziała, wojowniczej. Siódemka buław. No jest karta walki, walki o siebie, w relacji, znajomości, ale też z kimś, bo tutaj ten człowiek jest atakowany. Możemy też my osaczać kogoś, tak? Poznamy kogoś i strasznie będziemy chcieli z nim być i tak go będziemy aż atakować wręcz, tak? Czasami tak bywa, to normalne, ale uważajmy, tak? Bo to jest karta walki, determinacji, ale też i trudności, bo to jest też rywalizacja, czyli ktoś tam nam będzie przeszkadzał i może nam przeszkadzać w jakiejś relacji, w miłości, w ogóle w znajomości tak naprawdę. Czyli tutaj będą trudności różnego rodzaju, ale my też możemy walczyć sami ze sobą w związku z jakąś sytuacją uczuciową. No może nawet prosta rzecz, czy w ogóle powinnam szukać, czy powinienem szukać kogoś teraz i będziemy walczyć, tak, osaczać sami siebie, atakować. A powinniśmy po prostu działać, tak, dać sobie luz i nie ograniczać się, no ale nie każdemu może to być dane.
Natomiast karta dla osób zajętych, rycerz pucharowy, jakieś powroty do jakiejś sytuacji, tak? Nie jest to dobry czas, żeby załatwiać poważne sprawy z partnerem, dla partnerką, dlatego że coś wróci. Czyli jeśli nie załatwiliśmy, to nie uda się. Po prostu znowu trzeba będzie do tego powrócić. I znowu, to tak jakby po prostu na razie nie ma przełożenia na konkrety, bo jest to karta też czczych obietnic, czyli na przykład możemy przegadać jakąś sytuację, ale to tam po prostu sobie pójdzie. Że partner, partnerka zrobi po swojemu i znowu będzie trzeba tłumaczyć. Generalnie jest to karta romantycznych gestów, jakichś wzniosłych słów, ale w czynach już nie jest konkretna ta karta. A więc mimo wszystko tutaj bardziej iluzja niż właśnie jakieś zmiany, które będą teraz konkretnie wpływać na nasze życie. Natomiast karta dla osób, które mają tutaj ochotę szukać pieniędzy, pracy, to trójka mieczy, karta złamanego serca, złamanych nadziei, obietnic, trudności komunikacyjnych. I tak może w tym tygodniu być nam ciężko wejść w jakieś dobre układy, zdobyć większe pieniądze, założyć taką firmę, która by nam w tym momencie rzeczywiście odpowiadała, bo tu jest karta żalu, trudności, takich surowych rozmów. Ktoś też nas może źle potraktować, że możemy poczuć tak, że aż złamane serce, tak, że mieliśmy takie oczekiwania, a to przyszło takie coś jednak nie do końca. Tutaj też musimy uważać na aspekt w ogóle naszego żalu, bo nawet nasz żal może nam przeszkadzać w załatwieniu dobrych spraw, czyli tutaj jest to karta intelektualna, ale żal, emocje mogą bardzo mocno wpływać na to, że nie będziemy umiejętnie mogli wykorzystać słów, postawy, tak, intelektu właśnie w ramach sfery zawodowo-finansowej. No i karta dla osób, które mają tu pracę, as pucharowy, nowa energia, nowe możliwości, jakiś przypływ emocji w związku z jakąś wiadomością, opcją, znalezienie jakiegoś rozwiązania. Może być też wiadomość, że dostaliśmy awans, ktoś nas dobrze potraktuje. Może być to też wiadomość z zewnątrz, która nas niezwykle ucieszy, tak? To jest karta znalezienia czegoś, kogoś, kto jakby spowoduje, że mamy ten sens do działania, do jakby kochania tego, co chcemy robić, tak? To jest karta miłości, a więc praca powinna być naszą w tym momencie miłością, zakochaniem się, ponowne zauroczenie, bo coś dobrego, nowego się wydarzy. A więc tutaj możemy liczyć na to, że będą to wzniosłe, radosne wydarzenia.
No i zdrówko, giermek mieczy, który to oczywiście wskazuje na burzliwość, nerwowość naszego organizmu, myśli nieokiełznane, które będą powodować, że będziemy spięci, napięci. Tu kobiety niestety w tej karcie przeważnie się pokazują jako zdenerwowane, nie mogące tutaj opanować zmysłów, ale też mogą być nerwy przez kobietę niestety. Karta chaosu, wprowadzenia w błąd lub my możemy przez własne nerwy niestety źle coś odczytać, tak? Źle coś zrozumieć, a więc uważajmy, bo tutaj chaos niestety jest możliwy i może być tutaj przyczyną naszych emocji lub czyjejś informacji, czyjegoś nastawienia. Zwróćmy uwagę oczywiście na gardło, układ oddechowy, płuca, choroby wirusowe, no i w ogóle właśnie te nerwy, bo one będą bardzo mocno pobudzone. A więc pomyślmy o sobie, starajmy się te myśli wykorzystać w pozytywnym sensie, a nie nakręcać się, nie przyjaskrawiać i to jest tutaj dosyć mocny do Was apel. Czy Wy z tego skorzystacie? No to już wiadomo, że jakby od Was zależy. Układ jest troszkę trudny, ale do przejścia, więc myślę, że dacie radę. Jakby co, piszcie. Wszystkiego dobrego, do zobaczenia. Hej!